Z umiłowaniem wolności słowa witamy Państwa na pokładzie Ekspresu Republiki Plus. A o wolność trzeba walczyć każdego dnia. No to walczymy. Sylwia Krasnodębska, zaczynamy.
Oczy całej Europy skierowane są na Gdańsk. Przyjechała tam Ursula von der Leyen. Jej wizycie towarzyszy protest związkowców i rolników sprzeciwiających się niszczeniu unijnej gospodarki. Obecna władza w Polsce próbuje kneblować wolne media. Podobnie dzieje się w skali mikro. W Śląskiem jeden z dziennikarzy lokalnych mediów został oskarżony za artykuł niewygodny dla działaczy Koalicji Obywatelskiej. Mocne uderzenie w narkobiznes. Policjanci w Świeciu w Kujawsko-Pomorskim zlikwidowali laboratorium substancji odurzających. W ich ręce wpadły narkotyki wartości wielu milionów złotych. W Ekspresie Plus pokażemy także fałszywego biznesmena z Afryki, oferującego złoto prosto z kopalni w Kongo. Niewiele z tego okazało się prawdą. Kolejny raz udowodnimy, że nie wszystko złoto, co się świeci.
Związkowcy z Solidarności i rolnicy postanowili wykorzystać przyjazd do Polski Ursuli von der Leyen i upomnieć się o polskie sprawy. W Gdańsku zorganizowali protest przeciwko unijnemu Zielonemu Ładowi. Zwrócili uwagę na wysokie ceny energii, likwidację miejsc pracy i spadek konkurencyjności. Czyli zrobili to, czego nie robi obecna władza.
Europejskie Centrum Solidarności w Gdańsku, Ursula von der Leyen i unijni komisarze spotkali się z Donaldem Tuskiem i jego rządem. Przywitali ich polscy związkowcy.
Precz z Urszulą!
Postulaty demonstrantów były jasne.
Nie zgadzamy się na żadne zielone niełady, na żadne E T S-y, które wykańczają naszą gospodarkę.
To protest rolników, ale i przedstawicieli innych gałęzi gospodarki. Związkowcy podkreślali, że plany Brukseli już uderzają w przedsiębiorstwa w państwach unijnych.
Likwidacja zakładów pracy, przenosiny poza kraje Unii Europejskiej to są koszty tak zwanego Zielonego Ładu, tej religii klimatycznej, tego europejskiego lewactwa.
Krytyka spadła także na Donalda Tuska. W polityce koalicji trzynastego grudnia przedstawiciele Solidarności widzą zagrożenie dla naszego kraju i porównują ją z latami osiemdziesiątymi.
I też tak było, że strajkujący robotnicy byli tutaj, a władza chowała się w budynkach.
Związkowcy zbierali podpisy pod wnioskiem o referendum w sprawie likwidacji Zielonego Ładu. Zaapelowali do Donalda Tuska o jego zorganizowanie.
Władza, nawet lokalna, potrafi utrudniać pracę niezależnym mediom. Przed sądem w Zabrzu ruszył dziś proces dziennikarza, który napisał niewygodny dla miejskich władz z Koalicji Obywatelskiej artykuł. Na łamach Głosu Zabrza i Rudy Śląskiej redaktor Przemysław Jarasz opisał śledztwo prokuratury, w którym zarzuty otrzymał między innymi mąż lokalnej radnej z Koalicji Obywatelskiej Wiesław S.
Artykuł z października ubiegłego roku dotyczy śledztwa w sprawie obrotu sprowadzanym zza wschodniej granicy tytoniem bez akcyzy. Straty Skarbu Państwa oszacowano na czterdzieści siedem tysięcy złotych, a mężowi radnej Koalicji Obywatelskiej grozi do ośmiu lat więzienia. W artykule nie podano ani nazwiska podejrzanego, ani jego wizerunku, ale radna skierowała przeciwko dziennikarzowi sprawę do sądu o zniesławienie. Sam autor publikacji uważa to za próbę zamknięcia ust redakcji Głosu Zabrza i Rudy Śląskiej.
Nigdy wcześniej ze strony władzy samorządowej nie było tak otwartych ataków w naszą stronę.
Proces karny radna wytoczyła, wykorzystując pochodzący z okresu P R L artykuł dwieście dwanaście kodeksu karnego. Dlatego autorowi niewygodnego dla lokalnej Koalicji Obywatelskiej artykułu grozi nawet do roku pozbawienia wolności. Policjanci ze Świecia w Kujawsko-Pomorskim zlikwidowali laboratorium narkotyków. Jednocześnie przejęli środki odurzające o czarnorynkowej wartości dwunastu milionów złotych. Cztery osoby trafiły na trzy miesiące do aresztu. To członkowie zorganizowanej grupy przestępczej ze środowiska pseudokibiców jednego z bydgoskich klubów piłkarskich. Teraz grozi im nawet do dwudziestu lat za kratkami. Mundurowi z Warszawy zatrzymali obywatela Demokratycznej Republiki Konga. trzydziestotrzylatek na co dzień mieszka we Francji. Podając się za afrykańskiego biznesmena, oszukał znanego warszawskiego jubilera, zostawiając w jego sejfie jedynie bezwartościowy tombak zamiast obiecanego złota z kopalni w Kongo. Cała transakcja, wyceniana na ponad pięćset tysięcy złotych, przypomina scenariusz rodem z filmu sensacyjnego. Fałszywemu biznesmenowi z Afryki grozi nawet dziesięć lat za kratkami.
Kto czyta książki, żyje podwójnie. A jak żyje ten, kto czyta książkę wartą pięćdziesiąt milionów dolarów? Przekonajmy się.
Elon Musk rozszerzył swój pozew przeciwko Światowej Federacji Reklamodawców o kilka dużych firm. Miliarder oskarża organizację o nielegalny bojkot reklamowy platformy X, który miał rozpocząć się zaraz po tym, jak ją przejął. Biblia Gutenberga jest najstarszą drukowaną książką na świecie. Na co dzień znajduje się w Muzeum Diecezjalnym w Pelplinie, ale teraz to unikatowe i bezcenne dzieło można podziwiać na wystawie w Muzeum Narodowym w Warszawie. Pracownicy jednego z chińskich ogrodów zoologicznych wpadli na dość nietypowy pomysł, by przyciągnąć więcej odwiedzających. Jako że brakowało im zebry, jej fałszywego sobowtóra znaleźli wśród zwierząt innego gatunku.
Nie chcą reklamować się u Muska i mogą słono za to zapłacić. Miliarder oskarża duże koncerny o dyskryminację po tym, jak wycofały swoje reklamy z portalu X tylko dlatego, że zaczęły się tam pojawiać treści konserwatywne.
Najbogatszy człowiek świata i bliski współpracownik Donalda Trumpa, Elon Musk, idzie na wojnę z reklamodawcami. Właśnie rozszerzył pozew przeciwko Światowej Federacji Reklamodawców, oskarżając o bojkot reklamowy platformy X. Musk pisze o nielegalnych działaniach dużych firm, między innymi z branży spożywczej, naftowej czy kosmetycznej. Pozwał też znanego producenta zabawek. W grę wchodzą setki milionów dolarów. Reklamodawcy zaczęli wycofywać się z platformy X, czyli dawnego Twittera, po tym jak portal przejął Elon Musk i zaczęło się tam pojawiać więcej treści konserwatywnych.
Sorry, <laughs> Little X just followed me on the stage here.
Niespełna pięciogodzinne intensywne opady deszczu w Nazca w Peru doprowadziły do tragicznej w skutkach powodzi. Poziom wody rósł tak szybko, że woda płynęła ulicami miasta, zbierając swoje żniwo i niszcząc wszystko, co napotka na swojej drodze. Lokalne władze ogłosiły czerwony alert powodziowy. Centrum kryzysowe i mieszkańcy już oceniają szkody.
Metamorfozy zwierząt nie są nam obce. Wystarczy wspomnieć scenę z filmu Nie ma mocnych, w której bohaterowie pomalowali świnię pastą do butów, by uczynić z niej dzika. Chińczycy pozazdrościli Kargulowi i Pawlakowi i osła zamienili w zebrę.
Tych zwierząt nie da się pomylić. Odwiedzającym wmawiano jednak, że to prawdziwa zebra o szczególnym umaszczeniu. Dopiero gdy sprawą zainteresowały się media, właściciele parku potwierdzili doniesienia i przyznali się do przemalowania osła. Całe szczęście zwierzęciu nic się nie stało. No, mimo wszystko koń by się uśmiał. A to już gereza abisyńska, czyli nie przemalowana zebra w paski, a prawdziwie biała nowonarodzona małpka w gdańskim zoo. Młode rodzą się całkowicie białe. Maluch przypomina śniegową kulę i można byłoby pomyśleć, że zawitała tu prawdziwa zima, gdyby nie to, że jest cieplutki i słodki.
Symbol historycznego dla człowieka przełomu i olbrzymi skok technologiczny w jednym. Mowa o Biblii Gutenberga, czyli pierwszej drukowanej książce na świecie. Od dziś można ją podziwiać w Muzeum Narodowym w Warszawie, a przyjechała do stolicy wcale nie z końca świata, a z Pelplina.
To najstarsza drukowana książka świata. Biblia Johannesa Gutenberga to dwutomowa i przy okazji najdroższa księga świata. Liczy sobie prawie sześćset lat. Na co dzień przechowywana jest w Muzeum Diecezjalnym w Pelplinie. Technika, którą zapoczątkował Gutenberg, umożliwiła szybszą produkcję książek, a to z kolei przyczyniło się do popularyzacji nauki i nowych idei. Wystawa potrwa do dwudziestego trzeciego marca. Już w najbliższą niedzielę w Pałacu Sztuki w Krakowie odbędzie się oprowadzanie kuratorskie po wystawie Związku Polskich Artystów Plastyków. W tym roku przypada jubileusz dziesięciolecia Bożonarodzeniowego Salonu Z P A P Okręgu Krakowskiego, który cieszy się wielkim powodzeniem i jest jedną z najbardziej wyczekiwanych wystaw przez artystów. W tym roku zgłosiło się blisko trzystu twórców sztuk pięknych, od malarstwa po multimedia. Oprowadzanie rozpocznie się w niedzielę w południe.
Trwa weekend z kulturą w Łódzkiem. Od dziś aż do niedzieli Teatr Wielki w Łodzi będzie wystawiał sztukę Zemsta nietoperza Johanna Straussa syna, która jest arcydziełem gatunku. Z kolei dziś w Filharmonii Łódzkiej odbędzie się koncert Roztańczony Wiedeń, w którym będzie można usłyszeć muzykę króla walca Johanna Straussa, tym razem ojca. W Teatrze Muzycznym w Łodzi będzie można zobaczyć pracę studentów i absolwentów Instytutu Tkaniny, Druku i Stylizacji Wnętrz Akademii Sztuk Pięknych. Zapowiada się ciekawie.
W najbliższych dniach Polska pozostanie pod wpływem wyżu syberyjskiego, który wbrew pozorom przyniesie dużo słońca i już nie wbrew pozorom ochłodzenie. Niedziela w wielu regionach uraczy nas dużą dawką słońca, jedynie na zachodzie pojawi się niewielkie zachmurzenie, na termometrach od jednego do czterech stopni. W poniedziałek słońce zaświeci już niemal w całej Polsce. Na Śląsku zacznie się chmurzyć, ale tam będzie też najcieplej, na termometrach sześć stopni. Na Mazowszu chłodniej dwa stopnie. Wtorek w całym kraju zapowiada się bardzo pogodnie i słonecznie, w żadnym z regionów padać nie powinno, ale za to będzie nieco chłodniej, na termometrach od zera do trzech stopni. P G E Narodowy w Warszawie czy Kocioł Czarownic w Chorzowie? Długo zastanawiano się, który z tych obiektów w tym roku będzie domem reprezentacji Polski. P Z P N postanowił jednak postawić na kompromis i ogłosił, że biało-czerwoni wystąpią na obu tych stadionach.
Na P G E Narodowym w Warszawie narodowa drużyna rozgrywała najważniejsze mecze od ponad dekady. I choć atmosfera na trybunach budzi wątpliwości, to wiele osób uznawało ten obiekt za dom biało-czerwonych. Liczna grupa sympatyków biało-czerwonych apelowała o mecze na Stadionie Śląskim w Chorzowie, gdzie doping jest bardziej efektowny. P Z P N podjął decyzję w stylu Wilk City i Manchester City. Pod koniec marca kadra Michała Probierza zagra w Warszawie, gdzie podejmie Litwę i Maltę w eliminacjach do Mistrzostw Świata. W Kotle Czarownic na początku września podejmie Finlandię, zaś trzy miesiące wcześniej rozegra tam mecz towarzyski, najprawdopodobniej z Mołdawią. Legenda reprezentacji Brazylii i Realu Madryt powiedziała pas. Słynny Marcelo ogłosił oficjalnie zakończenie kariery i przejście na sportową emeryturę. trzydziestosześciolatek uważany jest za jednego z najlepszych lewych obrońców w historii. Największe triumfy święcił w Realu. Z królewskimi sięgnął po dwadzieścia pięć trofeów, w tym sześć tytułów Mistrza Hiszpanii i pięć pucharów Ligi Mistrzów. Już jutro, w sobotę, Gala Strive dwanaście, która odbędzie się w Kieleckiej Hali Legionów. W oktagonie stanie aż dwudziestu dwóch zawodników. Po raz pierwszy w historii Strive dojdzie do pojedynku kobiet. Galę zwieńczy walka wieczoru pomiędzy Hugo Doaks i Francesco Moricim. Wydarzenie można będzie śledzić oczywiście w Republice.
Na finał Ekspresu zapraszamy Państwa na spacer Aleją Gwiazd. Jednak nie droga jest najważniejsza, a cel. Tu destynacją jest gabinet owalny, o czym donosi poseł PiS Andrzej Śliwka.
Jeżeli mieliśmy znaleźć jakiekolwiek miejsce, które utożsamia dziedzictwo inwestycyjne Rafała Trzaskowskiego, które jest takim elementem jego schedy jako prezydenta stołecznego miasta Warszawy, no to musi być ten szalet w Parku Skaryszewskim, nie ma innej opcji. A jeżeli dodamy do tego Via Trocinę, która prowadzi właśnie do gabinetu owalnego Rafała Trzaskowskiego, to naprawdę brakuje jedynie jednej rzeczy, żeby pokazać zaplecze Rafała Trzaskowskiego.
<laughs> Jeśli prawdą jest, że ta publiczna toaleta miała kosztować grubo ponad pół miliona złotych, to i Via Trocina wymagała jakiegoś udoskonalenia, prawda? Spokojnie o godne uczczenie potrzeb i tych fizjologicznych, i politycznych, i z pewnością estetycznych. Sprawdzamy, co przygotował dla nas zespół programu dzisiaj.
Gdańsk. Protest przeciwko wygaszaniu polskiego rolnictwa. Bodnarowcy i próba zdyskredytowania śledztwa w sprawie zamachu stanu. Sędzia z serialu T V N ma sądzić w sprawie księdza Michała Olszewskiego.
W imieniu całego zespołu Ekspresu Republiki bardzo dziękujemy za Państwa obecność i miło nam będzie witać Państwa jutro o szesnastej pięćdziesiąt pięć. Do zobaczenia.